Jak można wylecieć ze studiów na pierwszym roku? No jak? Tyle lat marzeń, przygotowań i nadziei, wszystko na marne. To wina nowego dziekana. Nie tylko mnie oblał. I zauważył, że nie napisałem pracy sam. Niby jak? Przecież nie pobraliśmy jej z internetu. Przewertowaliśmy tyle książek. Rozumiesz w ogóle, co będzie dalej? Tak. A właśnie, że nie rozumiesz. Będziesz harował za grosze jak ojciec. Mam wrażenie, że tylko mnie zależało na tych studiach. Przestań już. Pójdę na inną uczelnię. Słyszysz, co ty opowiadasz? Szeptunka. Oksana i jej mąż nie mieli wyższego wykształcenia. Ona całe życie pracowała w przedszkolu, a jej mąż był hydraulikiem. Chciała dla syna jak najlepiej i robiła wszystko, aby Rościsław otrzymał dobre wykształcenie. Kiedy więc syna wyrzucono ze studiów, Oksana nie mogła się z tym pogodzić i pojechała do Szeptunki, aby dowiedzieć się, jak pomóc mu w powrocie do szkoły. Proszę, przywiozłam zdjęcie syna. Od dziecka był bardzo inteligentny, a chemia od zawsze była jego konikiem. Jeszcze nie zaczął chodzić do szkoły, a już pytał o różne eksperymenty. Na szóste urodziny zażyczył sobie, by kupić mu własne laboratorium i portret Mendelejewa. Ale to ty wybrałaś mu studia. Wybór był prosty chemia. Dostał się bez niczyjej pomocy i dobrze się uczył. Czasami mu pomagałam z wyborem książek do esejów albo czymś innym, ale był zadowolony. Nagle zawalił wszystkie egzaminy. Jak to się mogło stać? Różnie bywa, ale widzę, że to nie jego wina. Wiedziałam, że to wykładowcy, już ja im pokażę. Zamilcz i posłuchaj. Twój syn będzie tam studiował, ale nie wtrącaj się w jego sprawy i nie przeszkadzaj mu. Jestem jego mamą, nie przeszkadzam i nie chcę dla niego źle. Posłuchaj, skoro chcesz mojej rady, widzę, że wasza więź prawie się zerwała, dlatego powtórzę: nie wtrącaj się w życie syna, jeśli chcesz dobrze postąpić. Jeśli się wtrącisz, możesz go stracić na zawsze. Możesz na zawsze. Sama nie wiem. Dziękuję za radę. Oksana nie zgadzała się z szeptunką i wbrew jej zaleceniom poszła do dziekana, aby przekonać go do zmiany decyzji na temat syna. Mężczyzna niedawno objął tę funkcję i miała nadzieję, że nie będzie surowy. Kobietę jednak zaskoczyła informacja, że nowy dziekan to jej pierwsza miłość, Serhiy. To ty, Serhii? Co za spotkanie. Cześć. Ile lat się nie widzieliśmy? Ze dwadzieścia. To niegrzeczne, że robisz aluzję do mojego wieku. Świetnie wyglądasz i nic się nie zmieniłaś. Dobrze cię widzieć. Dzięki, siadaj i opowiadaj. Co cię sprowadza? Sprawy służbowe czy osobiste? Te i te mojego syna wydalono. Z mojego wydziału, tak, Rościsława murzina. Pamiętam go,, ale wszystko odbyło się sprawiedliwie. Nie zdał podstawowego przedmiotu. Może da się coś zrobić. Oksano, wspieramy każdego studenta, jeśli tylko chce się uczyć. Ale kiedy nie ma ani wiedzy, ani chęci, tylko fantazji, to... Wybacz. Muszę biec na wykład. Jeśli chcesz, możemy potem dokończyć rozmowę, chociaż dla mnie nie ma o czym mówić. Oksana umówiła się z Serhijem, że poczeka na koniec wykładu i pójdą na spacer. Liczyła na to, że poza uczelnią będzie w stanie przekonać zasadniczego dziekana do zmiany decyzji. Dziękuję, że zaczekałaś. To nic, powspominałam dawne dzieje. Pamiętasz, jak się tu spotykaliśmy? Tak. Tam była nasza ławka, zdala od wścibskich oczu. Dobre czasy. Może przez wzgląd na nie pomożesz mojemu synowi. To sprawa zasad. Uważam, że lepszy żaden specjalista niż kiepski. Może... Może to trochę nagnie twoje zasady. Natychmiast to schowaj. Udajmy, że tego nie widziałem. Oksana nie wiedziała, jak podejść Serhija i postawiła na stare uczucia. W końcu kiedyś byli udaną parą, a dla syna była gotowa na wszystko, nawet na przebiegłe sztuczki. Opowiedz lepiej, co u ciebie. Dalej jestem zwanią, Wanią, ale jakby ci to powiedzieć, zrozumiałam, że to był błąd. Powinnam była wybrać ciebie. Jak to się mówi, co było, to minęło. A co u ciebie? Tak, tak sobie. Dwa razy byłem żonaty i dwa razy się rozwiodłem. Nie mam dzieci i rodziny. Nawet wam zwanią zazdroszczę. Naprawdę? Tak. Gdybyśmy się wtedy nie rozstali, Rościk mógłby być moim synem. To jest twój syn. Jak to mój? Przepraszam, nie wiem po co ci powiedziałam. On uważa Wanie za swojego tatę i nie chce tego zmieniać. Mam nadzieję, że zrozumiesz. Tak, ale dlaczego milczałaś? Czemu nie powiedziałaś, będąc w ciąży? Nie chciałam niszczyć rodziny, a potem wyjechałeś. Zrozum, niczego nie chce zmieniać. Rościsław nie może się dowiedzieć. Rozumiem. Nic mu nie powiem. Oksana okłamała Serhija, licząc na to, że ten nie wyrzuci z uczelni własnego dziecka. Po całonocnych wyrzutach sumienia z powodu kłamstwa, Oksana żałowała tego, co powiedziała Serhijowi. Dlatego postanowiła do niego zadzwonić i wyznać prawdę. Zadzwonili do mnie z uniwerku i powiedzieli, że mogę wrócić. Co? Tak, Powiedzieli, że tę pracę, którą razem pisaliśmy, jeszcze raz ktoś przejrzał i uznał, że jest prekursorska. No i co dalej? Mogę jeszcze raz zdawać egzamin. Widzisz? Mówiłam, że zdolniacha z ciebie i wszystko się uda. Prekursorska, to nie wzięło się znikąd. Mówiłeś, Tacie? Ty, że jeszcze nie. Powiedz, bardzo się ucieszy. Oksana wiedziała, że historia z pracą jest wymyślona i Serhii pozwolił wrócić synowi dzięki jej kłamstwu. Kobieta postanowiła nie reagować. Minęły dwa tygodnie. Oksana czekała na syna, który miał wrócić z ostatniej poprawki. Z tej okazji urządziła małe przyjęcie. Jestem i jak? Zdałem. Byłem dobrej myśli, ale prowadzący okropnie mnie wymęczył. Były wszystkie tematy. Gratuluję, synku, moja krew. Mamy co świętować, siadajcie. Będziesz najlepszym studentem. Stałem dzisiaj pod gabinetem. Podszedł do mnie dziekan. I zaczął mnie pytać, jaką skończyłem szkołę. Czym się interesuje? Czym się zajmuje? Może zaciekawił go dobry student? Wszyscy wiedzą, że bordnik to dziwak. Bordnik? Znałem kiedyś jednego. Daj spokój. W mieście jest więcej niż jeden bordnik. Jeszcze raz, jak ma na imię? Sergi? To on? Tak. Jedz, synku, zaraz wrócę. Czemu nie powiedziałaś, że go widziałaś? Byłaś u niego w dziekanacie? Nie wiedziałam, że to jego wybrali na nowego dziekana. Nie powiedziałaś, bo masz coś do ukrycia. Wiedziałam, jak zareagujesz. Mogłaś się koło niego nie kręcić, to bym tak nie reagował. Minęło 19 lat. Mógłbyś już odpuścić. Jeśli jeszcze raz się dowiem, że spotkałaś się z tym, nie wybaczę ci drugi raz. Minął tydzień. Rościsław zdał egzaminy i wkrótce miał zacząć wakacje. Oksana wreszcie się uspokoiła i nie myślała o Serhiju. To prawda? Co? To, co powiedział mi Bortnik. Że jestem jego synem. Dlaczego milczysz? Czyli to prawda? Posłuchaj, synku. Czemu nic nie powiedziałaś? Bo nikt o tym nie wiedział. Zwłaszcza tata. Czyli jego też okłamałaś. Rozumiesz, co zrobiłaś? Po prostu tak wyszło. Ale to nie ma żadnego znaczenia. Najważniejsze, że jesteśmy rodziną. Nie powiesz tacie. Myślisz tylko o sobie, o, o tym, żeby tata cię nie rzucił. A pomyślałaś o mnie? Jak mam z tym żyć? Co to za różnica, kto jest twoim biologicznym ojcem? Tata to ten, który cię wychował, który zawsze był obok ciebie. Przestań. Nie mogę tego słuchać. Wybacz. Olena zrozumiała, że kłamstwo zaszło za daleko, dlatego wróciła do szeptunki. Po co wróciłaś, skoro nie słuchasz moich rad? Przepraszam, samo tak wyszło. Niepotrzebnie powiedziałam to Serhijowi. Teraz nie wiem, co robić. Weź cztery kłosy zboża i podtrzymaj w rękach. Teraz mi je oddaj. Zbadam, jak Twoje kłamstwo wpłynie na Waszą rodzinę. Jak? Musisz powiedzieć prawdę. A syn nie rzuci przez to studiów? Myśl o czym powinnaś. Pozbawiasz syna przeznaczenia. Otaczasz go kłamstwem. Jeśli chcesz dla niego dobrze, do wszystkiego się przyznaj. Oksana zajutrz ponownie poszła do Sirhii. Za radą szeptunki postanowiła powiedzieć mu prawdę. Nie dotrzymałeś słowa. Przepraszam, nie chciałem. Po tym, jak się dowiedziałem, że jest moim synem, czułem się, jakbym latał. Całe życie marzyłem o synu. To było silniejsze ode mnie. Mam dla ciebie wieści. Poczekaj, ja też. Znalazłem dla Rościsława miejsce w zespole. W świetnym zespole. Oczywiście, dopóki studiuje, będzie tylko na stażu. Ale po studiach będzie mógł zostać przewodniczącym oddziału albo nawet wyjechać za granicę. Oksana czuła się zagubiona, bo ta propozycja otwierała przed synem perspektywy, o jakich nawet nie marzyła. Aby nie stracić takiej szansy, znowu zignorowała poradę babci i zdecydowała się milczeć. Po kilku dniach Oksana znów spotkała się z Syrchijem. Przyniosła mu dokumenty niezbędne do załatwienia stażu, mimo że Rozcisław nie chciał słyszeć o żadnej pomocy dziekana. Boję się, że się nie zgodzi. Namówimy go, szkoda takiej szansy. Witam, nie przeszkadzam? Co tu robisz? To ja chcę cię o to spytać. Co za banał? Miałaś być w pracy, a jesteś z nim. Zaraz ci wszystko wyjaśnię. A ty? Może się wreszcie uspokoisz, jak obiję ci gębę. Mamy spotkanie biznesowe. Zaraz ci pokażę biznes. Trzymaj ręce przy sobie. Rozmawiamy o naszym synu. Macie syna? Tak. Rościsław to mój syn. Tyle lat mnie okłamywałaś? Poczekaj, odejdź, bo za siebie nie ręczę. Rozcisław to twój syn. Jeśli chcesz, możemy zrobić badanie. Dlaczego on twierdzi inaczej? Powiedziałam mu tak, bo wyrzuciliby naszego syna ze studiów. Rości go tym wie? Jego też okłamałam. Brak mi słów. Masz teraz iść do domu i o wszystkim mu powiedzieć. Ale Sergi może mu załatwić świetną pracę. Taka szansa trafia się raz w życiu. Co ty wygadujesz? Jaka praca? Mój syn uważa mnie za obcego człowieka. Rozumiem i bardzo mi przykro, ale robię to dla przyszłości naszego syna. Nie miałam wyjścia. Wania nie potrafił zaakceptować pomysłu żony. Nie powiedział nic synowi, bo nie wiedział, jak to wyjaśnić. Jednak na zajutrz sytuacja wymknęła się spod kontroli. Powinieneś to zrobić. Nic ci nie zawdzięczam. Co się stało? Niech on się ode mnie odczepi. Nie jest moim ojcem. I co? Dopiełaś swego. Powiedz mu dzisiaj prawdę, albo ja to zrobię. Oksana wreszcie zrozumiała, jak okropnie postąpiła. Przypomniała sobie radę szeptunki i chciała się przyznać. Zaczęła od spotkania z Syrchijem. Prawda przytłoczyła mężczyznę. Okłamałaś mnie. Dobrze, chociaż nie wiem po co, ale pomyślałaś o swoim dziecku? Myślę wyłącznie o nim, a ty nie chciałeś go zostawić na uczelni. Myślisz, że dlatego został przywrócony? Główny profesor na jego kierunku naprawdę przejrzał jego pracę i zmienił zdanie. Nie mówił ci o tym? Mówił, ale nie uwierzyłam. Nie wyrzucisz go teraz? Powtórzę ostatni raz, że oceniam studentów tylko na podstawie ich umiejętności. Twój syn nie jest winny, że ma taką matkę. Oksana zrozumiała, że i bez oszustwa historia skończyłaby się dobrze. Pełna wstydu, wieczorem odważyła się powiedzieć o wszystkim synowi. Coś się stało? Muszę ci się do czegoś przyznać. To o ojcu mi w zupełności wystarczy. O tym właśnie chciałam porozmawiać. Nie jest twoim ojcem. Jak to? Mówiłaś, okłamałam i ciebie i jego. Już nie rozumiem. Po co? Żeby nie wyrzucił cię ze studiów. Przepraszam. Przepraszasz? Rozumiesz, co ty zrobiłaś i co się ze mną działo? Nie chciało mi się żyć. Ty. Nie mogę na ciebie patrzeć. Wściekły Rościsław wyszedł z domu. Przestraszona Oksana chciała znaleźć syna. Wróciła więc po radę do szeptunki. Wiem, że to moja wina, ale boję się, że sobie coś zrobi. Daj mi rękę. Więź między matką a synem jest zawsze bardzo silna. Mówiłam ci jednak, że sama ją przerywasz. O czym pani mówi? Widzę, że często wbijasz nóż w chleb i tak go zostawiasz. Zdarza mi się, tak jest wygodnie. To zły omen. Nie można wbijać noża w chleb, bo tak rozrywasz więź z bliskimi. Zostaniesz sama jak palec. Masz przy sobie jakąś rzecz syna? Chyba nie. Chociaż chwila. Mam rzeczy, które mi podarował. Może się nadadzą. Tutaj czuję go najbardziej. Żyje? Żyje. Wokół niego jest dużo ludzi i dużo wielkich samochodów. Chce wyjechać i ma w sercu wielką urazę. Ludzie, wyjazdy, samochody. Może to autobusy? Jest na dworcu autobusowym? Tak to wygląda. Biegnij tam. Jeśli zaraz nie porozmawiacie, stracisz go na zawsze. Dziękuję. Oksana przeraziły słowa szeptunki. W drodze zadzwoniła do męża, i obydwoje przyjechali na dworzec. Nie ma go. Sprawdzałem w każdej kasie. Też wszystko przejrzałam. Spóźniliśmy się. Jest. Synku, Synok. posłuchaj mnie. Wiem, że zrobiłam głupotę, ale obiecuję, że więcej nie będę się wtrącać w twoje życie. Wybacz mi, proszę. Uspokój się. Wybaczam ci. Wcześniej ci wybaczyłem, mimo wszystko pojadę. Dokąd? Przeniosłem się na inną uczelnię. Chciałem wyjechać jak najdalej stąd i więcej do Was nie wracać. Nie martw się, trochę mi przeszło. Daj mi czas. Brawo, synku. Powodzenia. Dziękuję, tato. Czas na mnie. Zadzwonię do was. Rościsław wybaczył mamie kłamstwo, a ona obiecała nie wtrącać się w jego sprawy i dotrzymała słowa. Szeptunka prosi, żeby pamiętać, aby nie zostawiać noża wbitego w chleb. Tak przecinacie więź z bliskimi i możecie zostać sami, jak odkrojona kromka chleba. Wersja polska, Syntesis media, tekst Laura Stępień czytał Marcin Styczeń.